Jesteś odważny? Dawaj na pielgrzymkę!
Hej, maszeruje, czy to deszcz, czy piekota. Ojciec Mateusz pojechał! Ojciec Mateusz! Hej, grupa złota! Hej, czy to złota grupa idzie, czy to złota? Hej, maszeruje, czy to deszcz, czy spiekota. Hej, pójdziesz z nami, to nie, nie pożałujesz. Hej, grupa złota!
Weź do ręki swą gitarę, wydaj z siebie dźwięków parę. Proste chwyty, proste słowa, proste Bogu się podoba. To na cześć i chwałę nieba anioł jako żywy śpiewa. Hej, la la la, hej, la la la, to dla ciebie, dobry Boże, pioseneczka ta. Hej, la la la, hej, la la la, to dla ciebie, dobry Boże, pioseneczka ta. Jedni grają dla oklasków i dla innych ziemi blasków. My na chwałę nieba gramy i najwięcej z tego mamy. To na cześć i chwałę nieba anioł jako żywy śpiewa. Hej, la la la, hej, la la la, to dla ciebie, dobry Boże, pioseneczka ta. Hej, la la la, hej, la la la, to dla ciebie, dobry Boże, pioseneczka ta. Dałeś nam się cieszyć, Boże, z tobą smutno być nie może. Powiedz, jak dziękować mamy. Tobie gramy i śpiewamy. To na cześć i chwałę nieba anioł jako żywy śpiewa. Hej, la la la, hej, la la la, To dla ciebie, dobry Boże, pioseneczka ta. Hej, la la la, hej, la la la. To dla ciebie, dobry Boże, pioseneczka ta. To dla ciebie, dobry Boże, pioseneczka ta.
Serdeczne życzenia dla Złotego i Teflona.
Halina, pozdrów kogoś. Pozdrawiamy cały Łagów Mostową.
Brata Tomka?
Międzyrzecz, Świebodzin. Porządkowego Mariana pozdrawiamy. Miśka pozdrawiamy. Panią Kasię, kojarzy mi się. Znajomych Amarantów z Gorzowa Biało-Czerwoną. Skunowic.
Świebodzina?
Świebodzin, tak. Wszystkich ze Świebodzina. Mamę i tatę, bo pewnie siedzą, będą siedzieli przed komputerem i oglądali. No i wszystkich. Hala Madrid.
Ja pozdrawiam moich kochanych synusiów. Wojtusia i Marek.
A ja też Jędkera pozdrawiam. Jędrek, Jędrek, Jędrek. Tata pozdrawia.
Prowadź mnie co dnia, wciąż wyżej i wyżej, prowadź mnie, Panie mój, wyżej wciąż, prowadź mnie, z dnia na dzień, wciąż wyżej i wyżej, chcę kiedyś zobaczyć Twoją twarz. Prowadź mnie co dnia, wciąż wyżej i wyżej, prowadź mnie, Panie mój, wyżej wciąż, prowadź mnie, z dnia na dzień, wciąż wyżej i wyżej, chcę kiedyś zobaczyć Twoją twarz. Nie chcę więcej, by życiem moim rządził grzech co dnia, co złe z mego serca wyrzuć dziś. Pragnę uwielbiać imię Twe. Prowadź mnie co dnia, wciąż wyżej i wyżej, prowadź mnie, Panie mój, wyżej wciąż, prowadź mnie, z dnia na dzień, wciąż wyżej i wyżej, chcę kiedyś zobaczyć Twoją twarz. Prowadź mnie co dnia, wciąż wyżej i wyżej, prowadź mnie, Panie mój, wyżej wciąż, prowadź mnie, z dnia na dzień, wciąż wyżej i wyżej, chcę kiedyś zobaczyć Twoją twarz. Nie chcę więcej, by życiem moim rządził grzech co dnia, co złe z mego serca wyrzuć dziś.
Ja już umieram.
Pragnę uwielbiać imię Twe. Prowadź mnie.
Jak oceniasz, jak oceniasz mecz?
Bardzo dobrze. Na początku stwierdziłem, że będzie ciężko, ale po mojej pierwszej bramce przełamaliśmy się.
Eee. Jak oceniasz mecz?
Mecz pod względem technicznym był bardzo ciężki. Zawodnicy na bardzo wysokim poziomie, ale determinacja zespołu grupy złotej oraz biało-niebieskiej oraz jednego członka biało-czerwonej doprowadziła nas do zwycięstwa siedem sześć.
A kogo była najlepsza bramka?
Najlepsza bramka oczywiście była moja.
A kogo najlepsza bramka była?
Chyba moja, nie?
Kocham, więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Kocham, więc nie muszę się bać. O, zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Jezus mówi ci.
Pozdrawiam całą złotą, moją familię i wszystkich, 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 wszystkich.
Pozdrawiam całą moją rodzinkę, moją siostrę, która wczoraj urodziła i całą grupę złotą.
Pozdrawiam siebie, pozdrawiam Tomka, pozdrawiam ciebie, ale Wiktorię, mojego brata, rodzinę, Burynko, mojego kota.
Pozdrawiam całą grupę.
Pozdrawiam moją mamę, pozdrawiam mój zakład kochany pracy, pozdrawiam wszystkich yy, z Międzyrzecza, pozdrawiam, tak, pozdrawiam ja, Jarząbek.
Pozdrawiam wszystkich, wszystkich.
Pozdrowienia dla wszystkich pielgrzymów ze Szczecina, żeby spełniły się wszelkie intencje.
Pozdrowionka.
Pozdrowienia. Pozdrowienia dla oddziału siódmego.
Pozdrawiam wszystkich obecnych tutaj.
Ja dla mojego męża kochanego.
Słuchaj,
Przesyłaj. Przesyłam pozdrowienia.
Dla kogo?
Dla mamy i taty. Żonie, dla żony, dla dzieciaków i dla Chwirka też, który tutaj się wygłupia. Pa.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam moją rodzinę i wszystkich pielgrzymów Grupy Złotej i wszystkich przyjaciół i, i idę.
A ja mogłam Ja pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy za mnie się modlili, żebym doszła tu, ale nie jako bohaterka, tylko jak i, jako człowiek zmieniony i wszystkich pracowników y, szkoły podstawowej numer trzy, a także najbliższą rodzinę. Dziękuję.
Pozdrawiam. Kogo? Wszystkich. Moją babcię, tatę, mamę z Jasnej Góry.
Pozdrawiam wszystkich pielgrzymów ze Świebodzina i z Międzyrzecza. Dziękuję.
Pozdrawiam, pozdrawiam.